Goście czekali ponad dziesięć lat, aby ponownie móc pojawić się w Sosnowcu. Na dzielnicach panowała potężna mobilizacja, a chętnych było o wiele więcej niż biletów, więc potrzebna była selekcja. Obie ekipy spotkały się jednak przed meczem w dwudziestoosobowych ekipach, aby wyjaśnić sobie parę spraw i więcej argumentów okazało się mieć Zagłębie. Po spotkaniu za honorową walkę zwrócono przegranym jedną z flag, którą Zagłębie posiadało od blisko dziesięciu lat. Goście na zbiórce zaprezentowali odzyskaną fanę Księstwo Bytomskie, ale solidarnie uznali, że na meczach Polonii więcej nie zawiśnie. Bytomscy fani do Sosnowca wybrali się w jednakowych czarnych pelerynach. Łącznie w klatce zasiadło osiemset osób, w tym dziewięćdziesięciu arkowców, sześćdziesięciu górali oraz dziesięciu fanów Gryfa Wejherowo oraz delegacja z Opola i Lubina. W drugiej połowie zaprezentowano trochę pirotechniki, która powędrowała na pobliski sektor, a pod osłoną dymu podjęto nieśmiałą próbę wydostania się z klatki. Subskrybuj Piknik T V, żeby być na bieżąco.